No, dałem jej jeść. Rzadki widok, że pies wyrzucony, zestresowany w ogóle je. No, zawsze dajemy jeść, no nie ma możliwości, żeby zwierzę ruszyło. Strasznie wygłodniała. Ja wczoraj tutaj opuściłem schronisko gdzieś koło 12, zanim wszystko porządziłem. I był straszny hałas z tyłu. Ja już oczywiście sunię umieściłem i to się wszystko wyciszyło i ten hałas wrócił. Także myślę, że już ktoś obchodził nasz teren dookoła, sprawdzał możliwości i po moim odjeździe została przywiązana. I myślę, że nad ranem przegryzła ten sznurek od snopowiązałki, biegał tutaj w koło. Także pozdrowienia dla pani, która zareagowała, bo rzeczywiście biegła na oślep. Zobaczyłem na kamerze, co się dzieje, no to po prostu w tej nazad. A tutaj rzeczywiście ruch u nas jest, no ludzie tutaj szaleją. Nie brakuje wariatów drogowych, także udało jej się, no myślę, że będzie wszystko dobrze. Sutki wyciągnięte, także jest świeżo po szczeniakach. No i co, no zostanie u nas w budynku śliczna taka, śliczna sunia. No udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie, bo to jest szansa na dom. Po prostu niech tutaj będzie tylko tymczasowo. No takie jest nasze zadanie, żeby zwierzęta były tutaj tylko na chwilę. Pozdrawiam. Do zobaczenia.